Hmm?
Siemaneczko kochani, słuchajcie, jest Marcin, więc walniemy sobie jedno szybkie porównanie. Ogramy Metro na starej generacji i na PlayStation pięć, czyli porównamy sobie grę z ray tracingiem i bez ray tracinga.
Dokładnie.
Niestety nie mam Xbox One Xa, więc nie jestem w stanie Wam tu pokazać go z Xbox One Xa. Będziemy grali z wersją bez patcha, czyli taka jak działała na bazowym Xbox One. Rozdzielczość, na tym się nie będziemy skupiać, bardziej się będziemy chcieli skupić na, na tym, jak ray tracing wpłynął e, faktycznie na tą grę i ile dał, tak?
Ile dał?
Akurat to porównanie będzie miało na celu pokazać tylko, jak bardzo ray tracing w tej grze e, się sprawdza, czy się nie sprawdza, jak zmienia dane sceny, bo wiadomo, scena to też klimat, to też e, odbiór gry w jakiś sposób, tak?
Na przykład jak zmienia dane sceny i tak dalej.
No dobra, kochani, nie będziemy...
To prawda. Wiem to po sobie, jak teraz gram w Wiećka.
Wiedźmina, dokładnie. Też, też zrobimy sobie z, Ma- z Marcinem takie porównanie. On jest Team Ray Tracing, ja jestem Team sześćdziesiąt klatek. Może wreszcie się pokłócimy na antenie, zobaczymy. Dobra, kochani, jedziemy, sprawdzimy dla Was od nowej gry. Nie mamy żadnych save'ów, nic nie graliśmy. Jak ja bym chciał te wszystkie gry, słuchajcie, przechodzić i mówię Wam pokazywać te wszystkie lokacje dalej, to niestety nie jestem w stanie. Więc gramy od nowa.
Zaczniemy od początku.
Zobaczymy, jak gra śmiga bez aktualizacji na next geny i z aktualizacją na next geny.
Dokładnie.
Piątka na C X-ie, lepsza wersja, stary O L E D, gorsza wersja na i Series X. To wszystko, kochani, dziękujemy, jedziemy zaraz, yo! Witajcie, kochani, jesteśmy z Marcinem, ja będę operował grą na P S pięć, Marcin na Xboxie.
Siemanko, witam.
Tutaj jest ten ray tracing, tak mi się przynajmniej wydaje, grafika, gamma. A, pole widzenia. To pole widzenia nie będę dotykał nic, żebyśmy mieli to samo. Dobra, Marcin, dawaj, startuj z tym e, gównem, jak to się mówi. No, poza tym to jest wersja na P S pięć, no to musi być ten e, R T. Już zresztą widzę te, te, te cieniowanie, tak, na, na tym, na tym.
Widać te, w, w oddali ten na P S, na P S pięć te, te cienie R T widać. Widać.
Ale zobacz, na przykład widać ładnie słoneczko, a tutaj nic nie widać. Tu jest plama.
Tak, tutaj widać, przebija się to, to słońce widać, a tutaj jest plama po prostu, tak.
A tu jest plama po prostu, nie?
No fajnie to wygląda tak obok.
No.
Tamte kolory, no to, to chyba kwestia telewizora tam, że tam jest i...
Słuchaj, nigdy nie ustawimy dwóch takich samych, to nawet jakby, nawet jakbym miał dwa, dwa takie same telewizory, to tego nie ustawię, ale tu wygląda naprawdę identycznie, można by rzec.
Nie, nie da się, nie da się. No na ekranie tele-, telefonu jak nagrywamy, tak. Ale tu krew już inaczej, tu są już różnice.
Eee. No, pamiętajmy, że też yy, i tak źle nie wygląda Metro bazowo na tym. No i trzydzieści klatek, tak? Kontra sześćdziesiąt, to też już widać.
Pamiętam, jak pierwszy raz widzieliśmy ten trailer na y, imprezie Microsoftu. O, jak to zrobiło wtedy wrażenie, pamiętasz?
No ja, no pewnie, że tak. Ja mam nadzieję, że oni też tutaj się dogadają fajnie ze sobą. I no bo to też jest fajny deweloper, który z Microsoftem mógłby fajnie współgrać. No teraz nas strasznie widać, bo tu jest strasznie ciemno. Załóżcie, że tam na Xboxie jest strasznie ciemno i się odbijamy w telewizorze. Hej.
Siemanko. <laughs>
Ale zaraz będzie jaśniej, to miejmy nadzieję, że się mniej będziemy odbijać. O, albo może faktycznie trochę tak dalej, ale to niestety, no to... No dobra, no i widzimy.
No już, już, już tutaj widać. Patrz, to ten snop światła, no nie?
No.
Czekaj, dogonię cię.
Latarkę możemy zapalić. Pyk, zapal latareczkę.
Którym?
W lewo na depadzie.
A, dobra. No już tu widać o rodzaj oświetlenia.
Myk. Przytrzymaj X. A widać, że PlayStationowiec. Czekam na Ciebie, Marcinie, spokojnie.
No i zobaczcie, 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 zobaczcie jak oświetla latarka w, u Bartka na P S pięć.
No powiem wam, jest różnica. <laughs> Ale w ogóle ile widzisz z boku, stary.
Te... Ale zobacz, patrz jak, no.
Wyłącz latarkę w ogóle.
Czekaj, które to było?
Lewy na depadzie.
A, okej.
No, tutaj, tutaj widzę swoje ręce, tam nic nie widać. Pyk, za, załącz latarkę. Dobra, wyjdźmy stąd może szybciej, żeby coś jaśniej było.
Czekaj, skręcę, dobra.
No dużo więcej widać faktycznie z tym. Tam jest tak ciemno, tak jednolicie.
O, i zobacz na rdzę, cofnij się, zobacz na rdzę tego, tego koła, widzisz?
No.
Zupełnie inaczej u, na P S pięć. Tutaj też jak te, te, te trupy tutaj jak są.
No przede wszystkim jest dużo lepsze oświetlenie, bo tu jest, jest Global Illumination, czego na Xboxie nie ma. I to widać, że po prostu jest ciemno jak w dupie. No i kurwa trzydzieści klatek. Ja pierdykam. Ciach. A weź podejdź do tej tekstury tutaj.
Na środku drzwi, tak?
Na wprost, tak no.
Czekaj. O, dobra.
O. Już z teksturami to może nie, ale dobra, dawaj, idziemy tu. Przytrzymaj L jeden. Zapalniczka. Przytrzymaj L B. X. O, to fajne jest, no. Dawaj tutaj, myk. Wyłaź z tego.
A jak ten sam ogień wygląda? No, chyba też fajnie wygląda na tym.
Nie, no ogień lepiej wygląda.
Pyk, dawaj tutaj. A, ty już tu wlazłeś. No i dobra, idziemy. Słuchajcie, wyjdziemy sobie, bo staramy się... Szyb, zaraz będzie trochę strzelania. Z tego co pamiętam. No ale...
Już widać różnicę.
No widać, więcej, więcej widzimy, więcej widzimy. Jaśniej to się prezentuje. O, i myk. Zaraz tu, Marcinie, wyskoczy na ciebie potwór, dam ci spoilera.
Nie wiem, czy tam trzeba było trzymać ten, ten X, czy nie.
Nie, wciskać X, tylko ty wciskasz A.
Nie, no X ten wciskam.
No gdzie? Ech, powiem wam, Marcin mnie zawiódł. Myślałem, że jest Xboxiarzem, a tu widzę on na PlayStation. Musisz maszować, nie? Dawaj, wciśnij X.
Aj, tu nic nie widzę, bo zasłania mi to pudełko, cholera jasna.
No ale dlatego mówię, przytrzymaj, no dawaj. Czekam na ciebie, ja już tu jednego potwora miałem.
Dobra, zaraz go zniszczę.
O, dobra, już masz akcję, no dobra, dalej. Strzelaj. Spokojnie, nie tak nerwowo.
Kurde, trzeba zniszczyć to paskudztwo.
Ehe. Pamiętaj, że jak wciśniesz gałę, to...
To jest atak mele.
Nie, jak wciśniesz gałkę, to biegniesz. Ale drugą jest też atak mele. Wsiadaj od razu do tego, weź ich tam zabij. Nie zbieramy nic, wsiadaj do wagoniko. Bo tu zaraz będzie jakieś wyjście na dwór.
A, tutaj trzeba po tych, tych drzwiach wejść, tak? Dobra.
Tak jest. O, i tu spójrz. O, tak dalej, dalej, dalej. O, i w lewo teraz się odwróć. O, tu coś do mnie też. Dobra, nie ma tego. Uważaj, bo tu na pewno ktoś wyjdzie na ciebie. O, jest jeden nawet. Dobrze. I dawaj, spójrz tutaj tak jak ja.
A, na te sopla, no dobra.
No, te sople.
W którym miejscu ty jesteś? Poczekaj.
Troszkę dalej. A, to jeszcze jeden jest. A, dobra, stąd musimy iść. To wyłaź do drzwi, bo to nie ma co. Do tych drzwi leć.
A, dobra. Z tym koksem. No dobra, słuchajcie, mamy tu teraz taką cutscenkę z ray tracingiem i bez. Też tak jak Marcin, to jeszcze raz wspomnę.
Patrz na jego brodę, widzisz?
No. No, dostał. Włosy też lepiej wyglądają na wersji next-genowej. No fajniej chłopaczyna wygląda.
No, wersja z poprzedniej generacji trzydzieści sek-, trzydzieści klatek na sekundę, tutaj sześćdziesiąt.
Klatek, a tu sześćdziesiąt, tak?
I wcześniej mieliśmy taką sytuację, że jak cutscenka leciała, to ja byłem trochę do tyłu do wersji, y, którą Bartek y, operuje, y, i klatki swoje zrobiły.
Zgadza się, ale tak jak wspomnę, mi się na...
Znaczy, ba-, nie, ty byłeś do, do, do tyłu, tak?
Dokładnie, ale jednak mi się bardziej obraz tu bez R T w tym momencie podoba. Jest... Wiem, że tutaj tak powinno być, bo jest ciemniej, tak? E, więc... Ale tutaj jakby jest jakaś lampka i spali się na jej twarz, tak?
Ale zobacz, zupełnie inaczej jest ujęcie.
No, inne jest ujęcie, inne jest ujęcie, no, inne jest.
Dopiero teraz się tutaj pokazało. Jakoś przesunęli kamerę, nie wiem, czy zrobili zoom bardziej w tej nowej wersji.
Zobacz, kolory też zmienili.
Aha. Ten parawan zupełnie inaczej.
Ten parawan zupełnie inaczej wygląda, no. Słuchajcie, teraz będziemy się mogli przejść, to się przejdziemy. Porównanie nie będzie jakieś mega długie, bo mówię, mało mamy. Ale spróbuję jeszcze, spróbujemy jeszcze.
Tam się lepiej odbijają te światło od kafelków. To widać już tam.
A czy ja wiem, czy lepiej? Spójrz w to, spójrz w to.
Lepiej, lepiej.
Na dół spójrz. No, czy ja wiem, czy lepiej?
Ale kafelki na, na boku, z boku. Te, które są na ścianie.
Dobra. A, o tym mówisz, no.
Zobacz, zobacz jak światło... Znaczy w sumie...
No podejdź tutaj do tego właśnie.
Czekaj, stanę tak jak ty stoisz.
Ten cień bardzo podobny.
O.
A spójrzmy na to. Spójrz na to, pyk. O, bardzo podobnie. Dobra, wyłazimy.
Czekaj, dogonię te twoje parawany.
No mówię, na pewno ten ray tracingowy
A pokaż ten cząsteczki, zobacz, te, które fruwają tutaj przy tej lampie też jest.
też są.
Tutaj już, no ale tu już inaczej scena wygląda, zobacz. Zobacz, jak to światło działa na P S pięć.
Nie, super, super wygląda ten telefon, tak?
Tu masz wszystko rozświetlone na, na poprzedniej generacji, a tam masz, wiesz, te światło pada snop i są takie miejsca, które są nierozświetlone.
No, no. No nie, no ten telefon, że on jest połowy, że tylko lampka nie oświetla wszystkiego, tylko tutaj, no.
Te punktowe oświetlenie robi swoje.
No zgadza się, no tutaj, tutaj tak, tutaj o, to koło też jest ciemne, a nie takie.
Ina-, inaczej ten pokój w ogóle wygląda.
No. Dobra, wyłazimy. Tutaj będzie jakaś gadka. O, myk.
No, cieniowanie postaci inne.
Słuchajcie, ja jeszcze zrobię coś takiego. Pyk. Pyk. Dajmy tą jasność o te pięć więcej.
Stiepan Alosia.
My. No ale tak jak, no to gra świateł z ray tracingiem, no fajniej to wygląda, te cienie dużo lepiej grają, tak?
Ta poprzednia scena, co była z tą lampą, to te pomieszczenie było takie rozmyte, za bardzo rozświetlone.
Ale nawet tu widać, ale nawet, słuchaj, ale na, dokładnie, ale nawet tu widać po ich zbrojach, jak, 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 jak ten cień na nich, wiesz, pada, tak?
Mhm.
Nawet tu, o, teraz będzie trzy dni później, teraz będzie taka scena w dzień, zobaczymy sobie jeszcze tutaj, o właśnie, pyk, ten jakby ten taki początek.
O, i tu będzie takie side by side.
No i to jest właśnie fajne, stary, masz dwa telewizory, to sobie możesz na to, na to możesz sobie pozwolić, tak? To sobie możesz na to pozwolić. O, tutaj coś powiewa, widzisz? A tu tego w ogóle nie ma.
Ten sztandar, taka flaga, znaczy jak, jakiś ten, plandeka taka, no.
Ta flaga tutaj, no, plandeka. Tam w ogóle tego nie ma, nie? A tu macie taką plandekę właśnie fajną. Tutaj trochę chodzenia będzie, zaraz ruszymy.
Cegły, zobacz, patrz, tutaj inaczej cegły są podświetlone, tam, tutaj jest jakby takie centralnie słońce dawało w... O, teraz widać właśnie, słońce świeci na te cegły inaczej.
Pyk. Dobra, teraz wejdziemy do... Tu będzie jedno fajne pomieszczenie i też na nim się skupimy, słuchajcie kochani. I w zasadzie będziemy yy, chyba kończyć to. Powiem Ci szczerze, Marcin, że ta gra zarobiście wygląda nawet bez tej aktualizacji, tak? O, zobacz tutaj, zobacz tutaj, jak ile u mnie się dzieje.
No, to prawda. Mhm.
A tu się nic nie dzieje. O, widzisz? Widzisz, u mnie słońce widać, a u Ciebie nic nie widać.
Kupa. I te chmury, i te chmury są bardziej takie...
Jest jedno wielkie te... No.
A pokaż ten dół, te pobojowisko tutaj, jak spojrzysz. Tak wycentruj tak centra, o, w, na ten, o właśnie tak.
O, tam, no. E, tu jakiś nie ma drastyczny. Dobra, wyczyść filtr do dołu. A, zdejmiemy machę, super. Zdejmiemy maskę. Ale nie, trzeba założyć. A, do dołu tylko kliknąć. Nie przytrzymać, tylko kliknąć. Dawaj, tu sobie wejdziemy. No to już tutaj gry.
No to tak. No, tutaj zobaczcie, jako, o, cofnij się.
Zobacz.
Tutaj zobaczymy, jak te słońce pada tutaj. Tam jest, u Ciebie jest takie rozproszone, no nie? Ten ray tracing, to światło jest takie rozproszone.
Ale w ogóle tutaj ja już widzę.
Tutaj u mnie jest ciemność.
No, pyk.
Złaź na dół, tutaj, ciach. To i u mnie jest, ale tu będzie fajna właśnie. Wejdźmy do tego.
O, tu już, zobacz, patrz jaka jest różnica.
No.
Zobacz, scena wygląda kompletnie inaczej. I patrz, na, u górze coś masz na suficie, tak?
Zgadza się.
Czy nie?
No.
No, zupełnie inaczej widać to, to, to u ciebie. Nie, no inaczej scena.
Wejdźmy tutaj. Wejdźmy. Pół. No, zobaczcie.
O, nie, to jest moc, moc, moc ray tracingu tutaj widać tego.
Tutaj, tutaj to bardzo fajnie widać. Tu bardzo, mówi, mówiłem, że tu jest fajny pokoik, bo ja go dobrze pamiętałem. Zobacz, tu w ogóle jaka zmiana, zupełnie inny dywan.
Nie, to po prostu inaczej widać ten śnieg. E, troszeczkę chyba zmniejszyli ilość śniegu, albo nawet...
No jest, ale dywan też zobacz, jest zupełnie inny, ale dobra.
I patrz, nie ma, nie ma tego krzesła chyba, czy jest krzesło u ciebie? Nie ma, inaczej jest.
Nie ma, jest zupełnie inaczej, ale mówię, oświetlenie, dywan, tak? Wyjrzyj przez to okno. E, tu nie ma w sobie po co wyglądać. Zobacz, ja mam sopli, a tu sopli nie ma.
No ale sopli nie ma, patrz, sopli nie ma, to na klimat jest zupełnie inny. Inna tapeta jest na ścianach, zobacz, tu jest taka wyprana, u ciebie jest te...
No. Ale mówię, ta scena mówi naprawdę nam dużo, słuchajcie. A weź wyjmij giwerkę, wciśnij do celowania. O, no właśnie.
No u mnie jest cały czas jednostajne oświetlenie, a tu u ciebie jest, wiesz, poczekaj, poczekaj.
Nie no, jest, jest ten, jest tak zwany ten dynamiczny, ale no inaczej to wygląda. Tu ja jest lodówka, u Ciebie też jest tu lodówka? No jest, jest.
No jest. <laughs> Ale tu butelek dodali, widziałeś? U ciebie była masa butelek, u mnie, u mnie nie ma.
A no ta, tu nic nie ma.
No dodali takie niuanse, które zupełnie inaczej dają.
Dawaj w lewo na depadzie latarkę włącz. O, zejdźmy tutaj, myk.
Gdzie ty poszedłeś?
A, dobra, tu.
Z tego samego momentu, jak wychodzimy z tego pomieszczenia, dobra? I później chyba ty idziesz na, le-, na lewo, tak?
No stań tutaj, tak jak ja.
Dobra.
Włącz, Marcin, latarkę.
Dobra, włączona.
Pyk, pyk. Cofamy. Filtr trzeba wymienić. Do dołu na depadzie. Idziemy tu na dół. O, myk.
A tu trzeba się przecisnąć, tak?
U, zobacz, zobacz, zobacz tu, co się dzieje. Wciśnij po prostu i nie idź nawet do przodu. Spójrz.
Nie, no te cienie u ciebie, kurde, to jest... Inaczej to światło pada po prostu.
No, wygląda to realistycznie. Wygląda to realistycznie.
Ale też y, faktura, faktura tego, tego gruzu tutaj, tego ceme, tej, tej ściany.
O, myk na dół. Dobra, latarkę już można wyłączyć.
Słuchajcie, tak czy siak, wiem, że na One X jest wyższa rozdzielczość, ale jak szczerze, ja też bym wolał grać w Metro na...
Zapal tą latarkę.
Ja też bym wolał grać w Metro już na nowej generacji. Zgaś. No to u ciebie to kurwa nic nie widać.
No zobacz, u mnie są ciemności, a u ciebie są odcienie po prostu.
No.
No.
No. Nie no, dobrze jest, ładnie to wygląda.
Czyli ta symulacja tego światła, w jaki sposób wchodzi światło, no to jest inaczej.
Ty, i fajnie te adaptacyjne triggery. Uuu. Kochanie, no tyle gier do grania, kiedy to człowiek wszystko będzie grał? No ja nie wiem, no. Czekam na ciebie, Marcinie.
Czy ja muszę zabić tych.
Pomógłbym ci, ale ja mam co innego na ekranie. Dawaj tu na dół chodź. Co, co tych kurwa typów tyle tu u ciebie?
Czy ja jeszcze jednego muszę ubić?
Dobra, dawaj na dół. No. No.
Gdzie tu jest to zejście w dół?
Nie tu, cofnij się. O, no, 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 tak jak ona idzie. Tu też jest fajna scena. No złaź tam, złaź, złaź, złaź.
Zobaczymy te schody, porównamy.
No, to dawaj już do mnie, bo tu mam właśnie, moim zdaniem tu też będzie fajnie naświetlone.
No od razu widać, kurczę.
No.
No i zobacz, patrz, u, u, mnie, u mnie jest jasno, a u ciebie jest, y, są takie fajne odcienie i jest klimat.
Teraz znowuż tam, gdzie u mnie jest auć. Tam, gdzie ma być ciemno, to jest ciemno. Tam, gdzie ma być jasno, to jest, słuchajcie, jasno, tak? Tutaj przez ten, właź do tego, pyk.
O, tutaj zobaczymy na tym mieście, jak wyjdziemy. O, dobra, to jesteś tutaj, okej. Już się zrównaliśmy. Może stańmy przy tym wraku i popatrzmy na miasto.
O, patrz tutaj. Zobacz. U mnie ładne słońce, a tu jakaś plama. No dziwnie to wygląda.
A pokaż te, te, jak wyglądają te latarnie. O, podobnie.
Nie, to to wszystko podobnie.
Ale u ciebie widać, jak to światło się, ten, słońce ładnie na, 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 na śniegu się odbija.
Jak to się chowa. Chowa. Na przykład u mnie widzę, że latarnia jest przed. Cofnij się.
Patrz, um, yy, czekaj.
No mówię, u ciebie wchodzi jakoś dziwnie. Tam, gdzie jest u mnie słońce jest... O, dobra, trudno, będzie wojna. Tu, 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 tu. Ale tak jak mówię, to, to słońce, tak?
Zrobiłeś już? Weź tutaj jesteś, spójrz na to słońce. Mówię, u mnie jest, o, ja widzę, że...
No ale zobacz, zupełnie inaczej śnieg, zupełnie inaczej słońce operuje na tym transporterze opancerzonym, a inaczej u mnie, zobacz.
No, zgadza się, u mnie widzę, że coś pada na ten transporter. O, tak jak teraz, weź tak stań na tą latarnię, no, spójrz się na nią. Widzisz? Ty nie widzisz, zmień sobie filtr do dołu. Ja widzę u siebie, że latarnia jest przed słońcem, a ty nie widzisz. Ty widzisz, jakby słońce było na latarni.
Tak, tak, tak.
No dobra, kochani, słuchajcie, no szczerze, jeżeli mamy być szczerzy, pauza. Jeżeli mamy być, kochani, szczerzy, no to Ray Tracing robi robotę. Ja bym wolał w tą grę zagrać na PlayStation pięć niż na PlayStation cztery Pro i One X, mimo że tam była wyższa rozdzielczość, bo jednak tutaj ten Ray Tracing fajnie wygląda, fajnie robi.
Zgadzam się, ja się cieszę, że mam Metro Exodus na kupce wstydu, więc ogram sobie w lepszej, w lepszej, lepszej rozdzielczości.
A ja też już tak dawno nie grałem, że na pewno będę chciał zagrać.
Znaczy nie w lepszej rozdzielczości, tylko z ray tracingiem.
Dokładnie, ja też mam, ja też mam, kupiłem, słuchajcie, wersję na piątkę z Ray Tracingiem, także na pewno Metro u mnie zostanie. E, słuchajcie, dziękujemy Wam za uwagę.
Dzięki wielkie, mam nadzieję, że się spodobało.
E, mam nadzieję, że taki, tak, takie właśnie, dokładnie, że takie coś Wam się spodoba. E, no to teraz kolejne porównanie, jeszcze sobie, jeszcze sobie Wiedźmina odpalimy, tylko odpalimy sobie go na dwóch Xboxach. Koniec, kropka. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, subskrybujcie, pozdrawiamy, yo!
Pozdrawiamy. Cześć.